W roku, w którym Narodowy Bank Polski świętuje stulecie ustanowienia polskiego złotego, do rąk kolekcjonerów trafi kolejna ciekawa moneta, tym razem poświęcona setnej rocznicy polskiej flagi państwowej. Aby przygotować tę monetę, sięgnęliśmy do nowoczesnych technik menniczych, które pozwoliły nam przedstawić na awersie i rewersie monety uzupełniającą się biało-czerwoną, wijącą się flagę państwową. Ona jest oczywiście głównym bohaterem wizerunku zarówno awersu, jak i rewersu. Uzupełniona jest symbolicznie poprzez postacie polskiego społeczeństwa, które z jednej strony są elementem tej flagi, tak jakby ją współtworzą, z drugiej strony są również elementem, który ją uzupełnia i towarzyszy polskiej fladze państwowej. Moneta zostanie wyemitowana w nakładzie do 13 tysięcy sztuk. Moneta jest wykonana ze srebra. Nominał tej monety to 10 zł.